I dla tych, którzy czują pewien niedosyt, zobaczmy, co jest ukryte przed osobami spod znaku lwa. Wiadomości, pozytywne wiadomości, wiadomości, na które lew być może już od dawna czekał, które napawają optymizmem i taką nadzieją. To mogą być wiadomości, komunikacja od kogoś, na kim Wam zależy, że ta osoba się odezwie, że ta osoba wyjdzie z jakąś propozycją, że ta osoba otworzy się emocjonalnie, bo może to być ktoś, kto do tej pory w pewien sposób był zablokowany, jeżeli chodzi o wyrażanie swoich uczuć i emocji względem Was, drogie lwy. W niektórych przypadkach to może być również poznanie kogoś nowego, tak? Teraz się nie spodziewacie, ale w niedługim czasie lew będzie miał szansę poznać kogoś nowego i tutaj mam wrażenie, że ta relacja będzie rozwijała się w sposób dynamiczny. Hmm, oczywiście, pamiętajcie, te dobre wieści nie tylko muszą się tyczyć kwestii takich relacyjnych, romantycznych, dobre wieści mogą się tyczyć również kwestii zawodowych, kwestii inwestycyjnych. Także naprawdę fajna energia. To tyle. Czekam na Wasze komentarze. Pozdrawiam serdecznie i do usłyszenia. Pa, pa.